Gruzy, popiół, kurz. Kiedy wszystko traci sens, kiedy wydaje się, że życie legło w gruzach, wtedy warto znaleźć siłę do pozbierania nadających się cegieł, elementów, wartościowych drobiazgów, które będą zdobić nowy gmach, nowy gmach twojego życia. Banał, pomyślał Gregory. Straciłem wszystko, moją rodzinę, moją żonę, moje dzieci. Jak możesz do mnie tak mówić? Tu nie ma nic do pozbierania. Nic. Naprawdę? Pamiętam, kiedy mówiłeś, ile razy robiliście rzeczy. Biwak, wyjazdy, gra w piłkę, nagrywanie filmów. Ach, właśnie te filmy. Muszę je zniszczyć, powiedział Gregory. Dlaczego? Bo będzie bardziej boleć. Nie chcę o tym pamiętać. Pozostał mój ból, tylko ból. A czy byłbyś szczęśliwy, gdyby w ogóle nie było twojej rodziny, gdybyś jej nie miał? Nie doświadczył radości z ojcowstwa, szczęścia w małżeństwie? Gdybyś mógł zmienić całe swoje życie? No nie, nie chciałbym. Czasami trzeba powstać jak Feniks z popiołu, bo przecież mamy niezrównaną zdolność do przekształcania się w coraz silniejsze, odważniejsze i jaśniejsze istoty.